Yo, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Clash of Clans na nowym koncie. Tak, jak zapewne widzicie, założyłem nowiuteńkie konto, na którym będą robione filmy. E, nie bez powodu, dużo pytań dostaję, jak zacząć grać w Clash of Clans. I niestety nie mogę odpowiadać na te pytania za bardzo, bo dawno nie zaczynałem. Nie wiem teraz, jak wygląda rozwój wioski. Będę się uczyć razem z wami. E, myślałem też nad filmami z głównej wioski, ale tam mam za bardzo ją rozwiniętą i nie ma tam zbytnio co robić. Farmienie jest nudne moim zdaniem, tym bardziej, że ja szukam tam wioski piętnaście minut. Dodatkowo mógłbym nagrywać w teorii jakieś ataki, strategie i tym podobne, ale za bardzo się na tym nie znam. Jak chcecie oglądać właśnie taką bardziej techniczną stronę, bardziej profesjonalną Clash of Clans, zapraszam na kanał Polska War. A teraz bez zbędnego przedłużania. Pominimy te komunikaty, już jeden przypadkiem pominąłem. Yy, wiecie co? Dźwięku nie mam włączonego. Dobra. Tego nie było. Yy, a, muszę coś tu wybudować. Kanona. W ogóle zabawne, bo... Czy muszę to skipować? Poczekajmy, nie chcę wydawać gemów. Planuję grać jak najbardziej prawidłowo w tę grę. O, nie muszę pomijać. Teraz jest troszeczkę za głośno, oj. Okej. Okay. Zabawne jest to, że mimo, że gobliny w normalnej rozgrywce atakują najpierw kopalnię i town halla, bo w sensie kopalnię, magazyny, w tym town halla, bo town hall też jest takim wielkim magazynem, to w poradniku one lecą na kanona, przez to tego nie da się praktycznie przegrać. Okej. Jeżeli tu nic się nie zmieniło, to wystarczą tutaj dwa wizardy. Mam już zaznaczone. Wystarczą dwa wizardy, trzy możemy sobie zostawić na późniejsze ataki czy coś. Po co marnować wojsko? E, ogólnie prosiłbym też o odpowiedzi w komentarzach. Nie wiem, jak to określić. W sensie piszcie w komentarzach, czy interesuje was ta seria yy, i czy nagrywać ją dalej. Ewentualnie co jeszcze nagrywać. I tak. Yy, poszły pierwsze gemy. I właśnie. Gemy powinno się właśnie używać na budowniczych, builder chaty. Yy, tak zwane boby. Yy, w slangu jakby społeczności Clasha.
W późniejszej fazie to mogą być potki na przyspieszanie wojska albo książki jakieś na herosów. Wydaje mi się, że na nic innego nie opłaca się. Ewentualnie jak y, lubicie, żeby wasza wioska fajnie wyglądała, możecie też y, kupować łopaty za gemy i po prostu przenosić sobie krzaczki jakieś eventowe czy coś w tym stylu. Teraz trochę czasu minie na stawianie tych budynków. Nie będę tego wycinać, bo to jest dziesięć sekund na budynek. A nie umiem jeszcze montować, więc mi to by zajęło pół godziny wycięcie czegoś takiego. No a gemów właśnie, jak mówiłem, nie chcę marnować. E, skąd można zbierać gemy? Z wycinania właśnie tych drzewek, kamieni. Niestety kamienie się nie odnawiają, tylko drzewka. E, dalej. Można z takich skrzynek na gemy, gemboxy to się chyba nazywa. Tam się dostaje dwadzieścia pięć gemów, to się pojawia chyba co parę dni. Tutaj użyję tego jednego gema akurat, bo to jest trzy minuty. I z kopalni na nocnej wiosce to się chyba pojawia od T H sześć albo siedem. Mam zaznaczonych barbarzyńców. Mam nadzieję, że ta grupka barbarzyńców sobie poradzi z tym Archer Towerem. Bo Wizardów chciałbym zostawić później na farmy, żeby tam troszeczkę przyspieszyć rozwój. Mało to da, ale zawsze coś. Dobrze, że nie zrobili tak jak z eventowymi jednostkami, bo na eventach y, kiedyś dało się narobić pełno typu Ice Wizardów albo innych jednostek eventowych, y, a potem jak się event kończył, to można było je mieć dalej w Army Campach. Teraz y, zmienili to tak, że po evencie po prostu te jednostki znikają z Army Campów. Nie wiem, czemu tak zrobili, ale w sumie... O kurde. Nie mogę ustawić sobie Janushombre. Hm. To jaką teraz mogę... Albo Janushombre YouTube. O. Tego na pewno nikt nie ma. Ale czemu nie Janushombre? Halo. Na pewno nikt nie ma takiej nazwy. Albo za długie? Hm.
Wiecie co? Myślę, że na tym mogę odcinek skończyć. Napiszcie w komentarzu, jaką zrobić nazwę. O. Odcinek nie będzie <laughs> za długi, co prawda, ale wrzucę go, myślę, że za chwilę. Jutro powinien się pojawić odcinek z dalszej części jakby naszego rozwoju tej nowej wioski. Dajcie mi porady, co lepiej nagrywać, jak nagrywać, bo naprawdę chcę to robić coraz lepiej, jakoś profesjonalnie czy coś, a nie mam takich umiejętności na ten moment. Jestem w tym jakby świeży. Potrafię robić clickbaitowe tytuły jedynie, ale to sukcesu mi nie da. Yy, dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i życzę miłego dnia, wieczoru, zależnie kiedy to oglądacie. Cześć!